Cześć, jeśli szukasz Fiata Freemonta do kupienia w idealnym stanie, z bardzo niskim przebiegiem, w niskiej, atrakcyjnej cenie, no to musisz przewinąć ten film i zadzwonić do komisu do Radomia, Zwolenia albo innej miejscowości popularnej i tam szukać takiego idealnego egzemplarza. Mój egzemplarz nie jest idealny, ma przebieg dwieście tysięcy kilometrów, dwulitrowego diesla pod maską i posiada mniejsze lub większe mankamenty wizualne. Natomiast jest to auto w bardzo dobrym stanie technicznym. Mogę je polecić z czystym sumieniem. Za chwilę dostaniesz więcej informacji w temacie tego modelu oraz krótką prezentację wad i zalet tego konkretnego egzemplarza. Zapraszam. A więc tak, Fiat Freemont z dwulitrowym dieslem pod maską, sto siedemdziesiąt koni mechanicznych, sto dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie tysięcy kilometrów, czyli idealny przebieg do sprzedaży samochodu. Przebieg jest oczywiście potwierdzony dokumentacją, mam wydruk z ostatniego T I F u. Napisałem również do serwisu, żeby udostępnili mi całą historię serwisową. Przedni napęd, manualna sześciobiegowa skrzynia, czyli wersja bezpieczna. Dwa kluczyki, duży ekran, multifunkcja, skórzana tapicerka, wersja siedmioosobowa. Pierwsza rejestracja to dwudziesty drugi, dwudziesty drugi chyba, dwudziesty drugi luty e, dwa tysiące dwunastego roku. E, rok produkcji będzie ustalony dokładnie, jak dostanę odpowiedź z serwisu, ponieważ w niemieckich dokumentach nie ma, e, nie ma informacji, kiedy auto zostało wyprodukowane. Najważniejsza jest pierwsza rejestracja, więc może być tak, że auto jest produkcja jedenaście, pierwsza rejestracja dwanaście, a może się okazać, że jednak w styczniu był dwunastego roku wyprodukowany. Egzemplarz bezwypadkowy, świeżo sprowadzony z Niemiec, ee, opłacony, przygotowany do rejestracji. Wszystkie dokumenty e, potrzebne do rejestracji są. Bardzo możliwe, że jeżeli się nie sprzeda w przeciągu tygodnia lub dwóch, to auto będzie już zarejestrowane w Polsce. Wnętrze posiada normalne ślady użytkowania, natomiast nie jest porwane. Kierownica nie była obszywana, nie była lakierowana, wygląda bardzo ładnie. Gałka od skrzyni biegów, mieszek również wygląda bardzo ładnie. Tutaj na fotelu mamy jakieś odgniecenie, widać, że trochę cięższy tyłek miał właściciel. E, użytkownik w zasadzie, kierowca, e, nie jest powiedziane, że to był właściciel. Auto jest na sto procent bezwypadkowe.
Samochód miał lakierowane jeden, dwa, trzy elementy w Niemczech. Eee, pokażę potem wyszczególnie te elementy, albo od razu przejdę do tego. Nie będę trzymał potencjalnego klienta w niepewności. Ten prawy tylny błotnik był lakierowany i to jest jedyny element, który posiada szpachlę. Mamy tutaj milimetr szpachli. Tutaj w tych okolicach, gdzieś tutaj jest e, trochę szpachli. Mówię, to, to w najgrubszym momencie jest e, milimetr. E, tutaj nad kole około tam sto osiemdziesiąt do dwieście dwadzieścia mikronów, tak to wygląda. Drzwi oryginał, te drzwi oryginał, ten błotnik oryginał. Tutaj nic nie było lakierowane. Maska aluminiowa, oryginalna. Błotnik lewy przód oryginał, drzwi lewy przód oryginał, drzwi lewy tył prawie całe w oryginale. Tutaj delikatna wpyłka tylko na tym odcinku. Tutaj mamy sto sześćdziesiąt sto osiemdziesiąt mikronów i tylny błotnik tutaj, sam ten rant również około sto osiemdziesiąt dwieście mikronów. Tak to wygląda, jeśli chodzi o pomiary miernikiem lakieru. Samochód ma czujniki cofania, które są sprawne, działające, posiada też haka. Tak jak wspominałem już, wersja siedmioosobowa, komplet dokumentów serwisowych, książka serwisowa, instrukcja obsługi, te wszystkie broszury serwisowe są. Auto posiada T I F niemiecki ważny do marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Podsufitka bardzo ładna, nie ma tutaj dziur po papierosach. Nawiewy w suficie są, działają. Tylna klapa nie jest pordzewiała, ponieważ jest z plastiku. Na aucie nie ma żadnych innych yy, wgnieceń, poza takimi kilkoma na masce, które zaraz pokażę. Tutaj mamy drobne zarysowanie na drzwiach. Nie jest to duża rysa, yy, natomiast ja wolę pokazać takie rzeczy. No, samochód jest używany, każdy, yy, kto ogląda używane świad-, yy, auto, musi mieć świadomość, że to sam, ten samochód będzie miał ślady użytkowania. Yy, tutaj mamy gdzieś takie dołeczki na masce. Yy, tutaj jest mały odprysk i dołek. I gdzieś tutaj, o, w tym miejscu, tutaj gdzieś. Trzy lub cztery dołki są na masce. Ja postaram się te dołki wyciągnąć, żeby nie było po nich śladu. E, natomiast, no, jak zwykle terminy trzeba czekać. Może się uda. Teraz przejdę do krótkiego podsumowania.
Tarcze, klocki w porządku, zaciski tutaj wszystkie były ładnie zregenerowane, polakierowane na srebrno. E, opony zimowe dziewiętnaście cali z felgą aluminiową z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, także w bardzo dobrym stanie. Wszystkie cztery są tej samej firmy, z tego samego roku. Auto jest oferowane do sprzedaży z roczną gwarancją V I P gwarant w cenie pojazdu. Gwarancja obejmuje silnik, skrzynię biegów, e, komputer główny silnika, filtr cząstek stałych. Takie podstawowe podzespoły. Możemy rozszerzyć gwarancję, e, nawet do dwóch lat, dopisać takie rzeczy jak dwumasę, wtryski i tak dalej. Samochód jest do obejrzenia w Ostrowcu Świętokrzyskim. Jeżeli masz jakieś pytania, numer telefonu jest podany, e, na, w, w opisie, w opisie filmu. Możesz też zadawać pytania w komentarzach. Szyba przednia była wymieniona w dwa tysiące osiemnastym roku. Reflektory przy takiej pogodzie zaraz po myciu tutaj delikatnie przyparowały. Też zaraz stado Januszy powie, że o, na pewno powypadkowy, bo lampy zaparowane. Otóż nie. E, mam przykład. Mamy, mamy samochód tutaj na firmie Autozastępca dla klientów z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Auto ma piętnaście tysięcy kilometrów przebiegu i też w nim po myciu w taką pogodę parują lampy. Jest to normalne zjawisko. Ten Freemont na pewno jest bezwypadkowy. Przebieg oczywiście wpisuję na fakturę. Każde u nas, y, każde auto u nas ma prawdziwy przebieg. Zapraszam do kontaktu i życzę miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie.